Na horyzoncie czwarta rocznica rosyjskiej agresji na Ukrainę. Tymczasem Moskwa nie zajęła nawet tych terenów sąsiedniego państwa, których aneksję zdążyła już ogłosić. Ta wojna trwa już dłużej niż walki na froncie wschodnim w czasie II wojny światowej. Zdaniem Center for Strategic and International Studies rosyjskie straty wojenne wynoszą już ponad 1 200 000 żołnierzy, w tym 325 tysięcy zabitych, pozostali to ranni bądź zaginieni. Według Institute for the Study of War w 2025 roku Rosjanie zajęli około 0,8% terytorium Ukrainy. Jednocześnie gospodarcze otoczenie międzynarodowe staje się dla Kremla coraz trudniejsze. Obecny stan wojny w 2022 roku bralibyśmy za mało prawdopodobny obraz rosyjskiej klęski. Rosja nie wygrywa tej wojny. Drogi widzu, jesteśmy już na początku lutego, więc to idealny moment, żeby zrobić rozeznanie, czego możemy spodziewać się w 2026 roku. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, analitycy XTB przygotowali raport dotyczący nadchodzących trendów na rynkach, realiów gospodarczych czy geopolitycznych. Raport możesz pobrać bezpłatnie z linku w opisie. Pierwsze fazy rosyjskiej agresji na Ukrainę cechowała duża zmienność nastrojów oraz potężne nacechowanie emocjonalne wszystkiego, co dotyczyło wojny. Kiedy na samym początku wydawało się, że Kijów jest o krok od upadku, wielu mogło sądzić, że to tylko kwestia czasu, że Rosja musi wygrać, bo różnica potencjałów jest zbyt wielka. Z kolei kiedy to Ukraińcy odbijali znaczne części swojego terytorium z rosyjskich rąk, to wielu mogło sądzić, że oto otwiera się okno możliwości do tego, by zadać Rosji dotkliwą klęskę na polu bitwy. Ale te fazy wojny mamy już daleko za sobą. Tak naprawdę od lat sytuacja jest ustabilizowana. Wojna stale nam towarzyszy. Co jakiś czas pojawiają się w mediach informacje o wyjątkowo dotkliwym ataku powietrznym albo o walkach o jakieś miasteczko w Donbasie, ale tak naprawdę ta wojna stała się tłem naszego życia publicznego. Spojrzenie na wojnę w Polsce utknęło, ono zakleszczyło się wokół dwóch paradoksów. Pierwszy polega na tym, że z jednej strony zdecydowana większość Polaków nie życzy Rosji zwycięstwa w tej wojnie. Rosyjski ekspansjonizm to jest coś, co zbyt dobrze aż znamy z kart własnej historii, by nie zrozumieć natury działań Federacji Rosyjskiej. Nie życzymy Rosji zwycięstwa, ale z drugiej strony, co pokazują właściwie wszystkie badania społeczne, pogarsza się stosunek Polaków do Ukraińców. Moim zdaniem, o czym mówiłem w osobnym materiale, jest to wynik nie polskiego spojrzenia na wojnę, ale efekt oddziaływania na polskie społeczeństwo jednego z najpotężniejszych trendów politycznych na całym Zachodzie, czyli to jest zmiana nastawienia do migrantów, do obcych generalnie. Te emocje kanalizowane są na Ukraińców, bo w Polsce to jest największa, najbardziej widoczna grupa migrantów właśnie.
Drugi paradoks polega na tym, że z jednej strony zarówno państwo, jak i społeczeństwo tkwi w strachu przed rosyjską siłą. Bezpieczeństwo odmieniane jest przez te wszystkie przypadki i wydaje się, że mimo wszystko dominującym spojrzeniem na wojnę jest to, że dominujące spojrzenie na wojnę jest takie, że Rosja być może wolniej niż zakładano, ale w wojnie na wyczerpanie wygrywa. Ale z drugiej strony ten paradoks polega na tym, że my przyzwyczailiśmy się do tego, że od 4 lat bije się w Donbasie. Przyzwyczailiśmy się do tego, że Rosja od 4 lat nie może zdobyć tych terenów, które uznała już za swoje. Wobec nieprzewidywalności wojny zawsze należy zachować daleko idącą ostrożność. Sprawy nadal mogą potoczyć się w bardzo różnych kierunkach, no i trzeba brać pod uwagę zawsze również te najczarniejsze scenariusze. Jednak dziś bardzo niewiele wskazuje na to, by w wyniku tej wojny ukraińska państwowość miała przestać istnieć, bądź by miała zostać sprowadzona do roli pozbawionego sprawczości rosyjskiego protektoratu. Ukraina jest sukcesywnie, konsekwentnie niszczona. Ukraina ponosi potężne straty i funkcjonuje dziś dzięki wsparciu z zewnątrz, ale dziś wszystko wskazuje na to, że Ukraina obroni niezależną państwowość. Nie sądzę, byśmy w pełni zdawali sobie sprawę z tego, jak potężne ma to konsekwencje dla dalszych losów rosyjskiej myśli imperialnej, gdzie kontrola nad Ukrainą jest absolutnie kluczowa, by Rosja mogła pełnić taką rolę, jaką pełniła w europejskim systemie bezpieczeństwa w ciągu ostatnich wielu stuleci. Pamiętajmy, że ta wojna rozpoczęła się poprzez całkowitą negację istnienia odrębności tożsamościowej Ukraińców, a przeprowadzana jest w XIX-wiecznym trybie dyscyplinowania zbuntowanej kolonii. W tym obszarze i nie tylko w tym obszarze agresja przyniosła skutki dokładnie odwrotne od zamierzonych. I myślę, że tutaj jeszcze raz warto podkreślić skalę zaangażowanych środków. Amerykanie w czasie wojny w Korei stracili około 55 tysięcy żołnierzy, w Wietnamie 47 tysięcy, w Afganistanie 2,5 tysiąca. Rosjanie 325 tysięcy zabitych na Ukrainie. To bez zaginionych i bez rannych. Oczywiście do danych dotyczących strat wojennych trzeba podchodzić z ostrożnością, bo to jest rzecz jasna również przestrzeń wojny informacyjnej, ale pojawiają się już takie opracowania, wedle których Rosjanie zaczynają miesięcznie tracić więcej żołnierzy niż są w stanie rekrutować. Zaś zmiana polityki, czyli jakaś szersza mobilizacja, jest bardzo kosztowna, zarówno społecznie, jak i gospodarczo. Rosja ma poważne problemy, by zdobyć Donbas. Rosja traci też kolejne rynki dla swoich surowców, które stanowią gospodarczą podstawę egzystencji tego państwa. To, że Europa 4 lata od wybuchu wojny nadal kupuje rosyjskie surowce, pokazuje skalę zbudowanej przez dekady zależności. No i argumenty, że Europa de facto współfinansuje wojnę przeciwko sobie, są jak najbardziej uzasadnione. Niemniej nie da się nie zauważyć radykalnych zmian w tym obszarze, bo przecież już wkrótce w 2027 roku kupowanie rosyjskiego gazu będzie w Unii Europejskiej nielegalne, a nad rozporządzeniem w sprawie ropy, podobnym rozporządzeniem w sprawie ropy już trwają prace. Sprawa jest nieco kontrowersyjna, bo znacie tryb działania Unii Europejskiej w ostatnim czasie. Sprawa była głosowana oczywiście większością kwalifikowaną, co nie wszystkim się nie podobało. Sprawa była przegłosowana przy sprzeciwie Węgier i Słowacji. Węgry mają zamiar zaskarżyć te rozporządzenia do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Pojawiają się też obawy, czy rosyjskie surowce nie będą trafiać na europejski rynek, tak jak po części trafiają obecnie z innym szyldem, bypassem, omijając sankcje. Niemniej nie da się nie zauważyć, że jest to najgłębsza zmiana gospodarczych relacji między Rosją a Europą od dekad. To, że w Europie przy pierwszej nadarzającej się okazji pojawią się głosy, by jak najszybciej wrócić do relacji surowcowych z Federacją Rosyjską, to jest pewne. Tym razem, biorąc pod uwagę obecne okoliczności, obstawiam, że te głosy będą ubrane w szaty osób zatroskanych o konkurencyjność europejskiej gospodarki. Taki mamy teraz topowy temat. Niemniej to, że mamy w Europie uchwalone ramy prawne zmierzające do całkowitego zakazu zakupu rosyjskich surowców, to, że udało się wykształcić alternatywne strategie, alternatywne trasy zaspokajające europejskie potrzeby w tym obszarze, fakt, że po tym pierwszym szoku inflacyjnym nie ma już tak naprawdę śladu, to wszystko to są wydarzenia o potężnych konsekwencjach. Być może jedną z ważniejszych długoterminowych konsekwencji tej wojny, jeżeli uda się tę politykę utrzymać, będzie właśnie gospodarcze odwrócenie się Rosji od Europy, bo Federacja Rosyjska, Rosja nie znajdzie nigdzie na świecie bardziej czy wygodniejszego klienta niż tym, jakim była Europa, z naturalnych powodów geograficznych oraz infrastrukturalnych. Jak doskonale wiemy, rosyjskie surowce, przede wszystkim rosyjska ropa, wypychana z innych rynków, wlała się szerokim strumieniem do Chin i do Indii. Pojawia się jednak szansa, że z tego drugiego państwa zacznie stopniowo znikać. Otóż na marginesie porozumienia handlowego między Ameryką a Indiami rzekomo doszło do porozumienia również w sprawie tego, by Indie zrezygnowały z zakupów rosyjskiej ropy. Mówię rzekomo, ponieważ ten punkt pojawia się w amerykańskich komunikatach na temat porozumienia, próżno go szukać w tych indyjskich. No, posty Donalda Trumpa w mediach społecznościowych to nie jest najbardziej dokładne źródło, na którym warto bazować obraz rzeczywistości, czy budować obraz rzeczywistości, więc z oceną tego zagadnienia należy nieco poczekać, ale to nie zmienia faktu, że już teraz, w grudniu, z miesiąca na miesiąc, wolumen indyjskich zakupów w Rosji zmalał o 29% z miesiąca na miesiąc. Zresztą sami Rosjanie słowami Ławrowa potwierdzają, że Amerykanie wytwarzają na Indiach presję, by wpływać na relacje handlowe między Indiami a Rosją. Ta sprawa dobrze pokazuje głęboki problem w nazywaniu administracji Donalda Trumpa otwarcie prorosyjską, jak to często ma miejsce w polskiej przestrzeni publicznej. No, z jednej strony nie ma wątpliwości, że to Amerykanie wyciągnęli Rosję z politycznej izolacji wszelakimi szczytami, przede wszystkim tym szczytem na Alasce, szczytem w Anchorage. Naturalną konsekwencją tego procesu jest fakt, że Europejczycy będą starali się budować jakieś własne kanały komunikacyjne, oficjalne kanały komunikacji z Rosją. Będziemy się oburzać w Polsce, kiedy będą to proponować Niemcy czy Francuzi, ale kiedy będziemy się na to oburzać, to przypomnijmy sobie, że to jest naturalna konsekwencja tego, że polityczną izolację Federacji Rosyjskiej zakończyli Amerykanie. Nie ma też wątpliwości co do tego, że Amerykanie przynajmniej Wyciągnęli rękę do Rosjan, proponowali im jakieś porozumienie również z benefitami gospodarczymi, również z ewentualnym podziałem łupów na Ukrainie. Nie ma też wątpliwości co do tego, że Amerykanie są bardzo ostrożni retorycznie w stosunku do Rosjan, a przynajmniej bywają bardziej ostrożni retorycznie niż w stosunku do innych, również sojuszniczych państw. Ale jednocześnie w sferze gospodarczej, no to właśnie ta administracja, administracja Trumpa uchwaliła najbardziej dotkliwe sankcje dotyczące rosyjskich spółek energetycznych i to ta administracja w sposób najbardziej agresywny stara się wypychać rosyjskie surowce z innych rynków. Oczywiście robi to również po to, by zająć miejsce rosyjskich surowców, by sprzedać tam własne, ale nie zmienia to faktu, że to działa. To znaczy, że Amerykanie rzeczywiście agresywnie starają się ograniczać zyski budżetowe Federacji Rosyjskiej. Rosja w sferze gospodarczej coraz mocniej musi polegać na bankrolowaniu, czyli na finansowaniu wojny tak naprawdę pośrednio przez Chiny. Do tego dochodzą sankcje. Ja wiem, że sankcje to nie jest temat, który wzbudza jakieś potężne emocje, no bo skoro uchwalany jest 19. pakiet sankcji, to trudno by za każdym razem opisywać to w jakiś sensacyjny sposób, ale prawda jest taka, że każdy kolejny pakiet sankcji, który dotyczy Rosniefu czy Łukoilu, czy rosyjskiej floty cieni, to wszystko znacznie utrudnia, coraz bardziej utrudnia eksport rosyjskiej ropy naftowej, czym uszczupla dochody rosyjskiego budżetu. No, po oceanach pływają dzisiaj tankowce, które nie mają gdzie rozładować rosyjskiej ropy, ponieważ rafinerie często boją się konsekwencji sankcji. I nawet jeżeli znajdzie się już kupiec, to ze względu na sankcje, ze względu na price cap, ze względu na koszty i ryzyko, które wiąże się z zakupem rosyjskiej ropy, ta ropa sprzedawana jest z rabatem. To tak jak wy po wpisaniu kodu Polityka Zagraniczna, kawy czy herbaty i inne produkty marki GBS możecie zakupić z rabatem 20% i z darmową dostawą. Ale w każdym wypadku ogólny efekt tej sytuacji jest taki, że w styczniu dochody rosyjskiego państwa z podatków od przemysłu naftowego i gazowego spadły do 393 miliardów rubli i to jest mniej niż 587 miliardów rubli w grudniu i mniej niż 1 bilion 120 miliardów rubli w styczniu 2025 roku. I jakby wiem, że te dużo liczb się pojawiło, ale gdybyśmy porównali rok do roku, styczeń do stycznia, to obecnie dochodów z tego tytułu jest 3 razy mniej. Jeśli zatem podsumujemy rosyjskie osiągnięcia po 4 latach prowadzenia wojny, to wygląda to naprawdę bardzo mizernie. Wygląda to z perspektywy Rosji po prostu źle. No, nie udało się ani podporządkować Ukrainy, ani uprzedmiotowić kompletnie tego państwa, ani nie udało się Europie narzucić redefinicji architektury bezpieczeństwa wedle rosyjskich żądań z 2021 roku. 4 lata prób zdobywania Donbasu to nie wystawia najlepszego świadectwa rosyjskiej armii. I oczywiście trzeba tutaj zachować ostrożność i szacunek do przeciwnika, bo Rosjan na pewno nie należy bagatelizować, ale przecież nie brakowało opracowań, wedle których Rosjanie mieli mieć drugą armię świata i takich Ukraińców mieli po prostu zmieść z planszy w ciągu Tak, dni czy tygodni. Tymczasem nadal walczą o Pokrowsk, czyli miasteczko, które przed wojną miało mieszkańców mniej więcej tyle, co Żory czy Pabianice. I oczywiście można szukać dla Rosjan usprawiedliwień. Rosjanie takie usprawiedliwienia często podają, że tak naprawdę nie walczą z Ukraińcami, tylko z całym Zachodem. No ale gdyby tak było, to obciążenie wsparcia dla Ukrainy byłoby dla Zachodu czymś bardzo istotnym. Tymczasem, jeżeli przeliczymy to na procent udziału w PKB, to są tutaj wyjątki. Do tych wyjątków należą przede wszystkim państwa skandynawskie, ale tak naprawdę gdybyśmy mieli wyciągnąć jakąś średnią dla Zachodu, to byłyby to okolice 1% PKB. Tyle mniej więcej przeznaczają państwa Zachodu na wsparcie Ukrainy i to już licząc udział w pomocy unijnej. To naprawdę nie jest potężne obciążenie, to jest wręcz rabat, to jest promocyjna okazja na to, by ścierać rosyjski potencjał. A jeśli na to nałożymy drugą sferę, ten drugi oręż, który Rosja miała mieć w swojej dyspozycji, czyli zależność surowcową, to jest jeszcze gorzej. Rosja traci rynki zbytu, Rosja przestaje być niezbędna i dochody z tego tytułu, co najważniejsze z perspektywy Rosji, spadają. Zaś z drugiej strony Europa być może wolniej niż wielu by chciało, ale zwiększa swoją odporność na silne strony Federacji Rosyjskiej, czyli wolniej niż wielu by chciało, ale jednak buduje potencjał wojskowy, zwiększa niezależność energetyczną. NATO zyskało dwóch nowych członków, w tym jednego, który znacznie rozbudowuje granice z Federacją Rosyjską. Ukraina nie jest dzisiaj państwem upadłym. Tak? Ukraina ma wiele swoich problemów, ale no państwo, które chce wyprodukować 4 miliony dronów, nie jest państwem upadłym. Właściwie w każdej sferze, w gospodarczej, politycznej, również takiej statusowej, Rosja nie osiąga swoich celów. Rosja nie osiąga swoich celów wojennych. I nawet jeśli Rosjanie, rzucając kolejne setki tysięcy trupów na stos, dobiją w końcu do granic Donbasu i odtrąbią spektakularny sukces specjalnej operacji, to nie zmieni ogólnego obrazu, że ta wojna jest dla Rosji prawdziwą katastrofą. I tak naprawdę przed polityczną porażką obecnie Rosję może uchronić wyłącznie sukces negocjacyjny, czyli to, że Rosja w państwach Zachodu, w Stanach Zjednoczonych nadal ma status potężnego mocarstwa. Solidnie na to, trzeba przyznać, zapracowali Rosjanie przez ostatnie wiele stuleci. Przez to w negocjacjach wydaje się, że oni mogą osiągnąć więcej niż na to zasługują, biorąc pod uwagę stan tej wojny. I tutaj kluczowe będą dwa wymiary. Po pierwsze, czy Ukraina po tej wojnie będzie państwem, które będzie mogło liczyć na stabilność, długoterminowy rozwój, bezpieczeństwo, czy też będzie zawieszona nadal w szarej strefie z niskim dla Rosjan ryzykiem ponowienia agresji, bo jeśli tak będzie, to prędzej czy później Ukraińcy zostaną wchłonięci przez Rosjan, to znaczy rosyjska determinacja imperialna do tego, by wchłonąć Ukrainę, nie zniknie z dnia na dzień. I drugi kluczowy aspekt to jest to, czy Rosja dostanie zastrzyk kapitału i inwestycji, bo przynajmniej Amerykanie roztaczają taką wizję, że ewentualne porozumienie pokojowe będzie uzupełnione o właśnie nowe deale gospodarcze, powiedzieliby Amerykanie, amerykańsko-rosyjskie również deale gospodarcze. Czyli jeżeli po tej wojnie Ukraina dalej będzie w szarej strefie, a do Rosji wleje się kapitał i Rosja będzie miała możliwość odbudowy swojego potencjału przy niskim ryzyku ponowienia agresji, to wojna nie zakończy się klęską. Ale tak czy siak, no, nie zakończy się spektakularnym sukcesem, bo nie oszukujmy się, rosyjskie cele wszyscy znamy, były jednoznaczne i nie ograniczały się wyłącznie do zdobycia Pokrowska. Natomiast negocjacje pokojowe to jedno. To jednak mimo wszystko nie zmienia tej podstawowej obserwacji, że Rosja nie wygrywa dzisiaj wojny na Ukrainie, nie osiąga swoich celów gospodarczych, politycznych, statusowych. I czas zacząć to głośno mówić. Bo wydaje mi się, że my w Polsce mamy często pretensje do Zachodu o to, że tam Rosja jest postrzegana jako właśnie niezwyciężona, jako zawsze dominująca w tym regionie, ale my sami chyba mamy problem z tym, by nazwać rzeczy po imieniu i powiedzieć wprost, że po 4 latach tej wojny Rosja nie podbiła przecież Ukrainy. Rosja nie wygrywa wojny na Ukrainie w sposób tak jednoznaczny, jak zakładalibyśmy 4 lata temu. Jeszcze raz, obecny stan wojny, wszyscy właściwie, powszechnie ten stan wojny dzisiaj uznany byłby 4 lata temu za obraz mało prawdopodobnej rosyjskiej klęski. I to uruchomi w naszym regionie procesy, które już warto antycypować. To oznacza, że polityka międzynarodowa w naszym regionie, a poprzez to tak naprawdę w całej Europie, wkroczy w nową epokę. Czy efekt tej wojny będzie taki, że państwa naszego regionu zaczną myśleć o tym nie tylko by przeciwdziałać temu, by Rosja osiągała swoje cele, ale to, że Rosja swoich celów nie osiągnie, sprawi, uruchomi alternatywne procesy, że inni będą chcieli współkształtować losy gospodarcze, polityczne w sferze bezpieczeństwa tej części Europy w oderwaniu od strachu przed Rosją. To znaczy, Rosję da się powstrzymać. I to naprawdę daleko od naszych granic i to nie jakimś wcale kolosalnym kosztem. Nie przesadzajmy. Jakby nie możemy pozwolić na to, by utrwalił się taki sposób myślenia o tej części świata, że on zawsze musi żyć w cieniu potężnego zagrożenia, które jest jakby czymś niechybnym, jak miecz Damoklesa, który wisi i prędzej czy później spadnie, bo ten tryb myślenia jest wprost pochodną spojrzenia, że ta część Europy znajduje się pod rosyjską dominacją. Wcale tak nie musi być i wcale tak nie będzie, jeśli tylko polityka naszego regionu podąży w kierunku skutecznego odstraszania Federacji Rosyjskiej. A argumentacja, iż w tej części kontynentu, nie korzystając z zasobów z zewnątrz, że argumentacja, że Europa Środkowo-Wschodnia nie jest w stanie wykształcić własnych narzędzi do tego, by skutecznie odstraszać Federację Rosyjską przed agresją, na bazie doświadczeń tej wojny, to jest po prostu gwałt na logice. Dzięki serdeczne za uwagę i do zobaczenia.